Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinku Akademii InteriCAD, w którym pokażę, w jaki sposób w oprogramowaniu InteriCAD tworzyć płytki o dowolnym kształcie, mianowicie dzisiaj płytki o kształcie heksagonalnym, gdzie sami będziemy rysować kształt tych płytek. Mam tutaj gotowy model łazienki ze wstawionymi modelami ceramiki. Wybieram moduł układania płytki, płytki, dodaję płytki na powierzchnię, wskazuję interesującą mi ścianę i będę teraz budował płytki na tej ścianie. Najpierw za pomocą szkicu stworzę sobie okrąg, na bazie którego zbuduję sześciokąt. Można odświeżyć podstawy geometrii ze szkoły podstawowej. Zrobię ustawienia kroku co 60 stopni, tak aby łatwiej było mi zdefiniować wierzchołki tegoż sześciokąta i prostymi od długości promienia będę wskazywał kolejne wierzchołki, 6 wierzchołków, które następnie połączę prostą, dzięki czemu uzyskamy sześciokąt. Niepotrzebne linie teraz możemy usunąć. Zaznaczam funkcję usuń, zaznaczam linie, których nie potrzebujemy, a także również usuwamy ten okrąg. Teraz zdefiniujemy region tej płytki. Region, szukaj regionu i klikamy punkt wewnątrz tego zarysu. Nałożymy na ten region teksturę płytki z kolekcji All in White Tubądzin. Przeciągam, upuszczam teksturę o wymiarze większym niż zarys płytki, tak aby ta tekstura została docięta do kształtu sześciokąta, do kształtu płytki heksagonalnej. Teraz odznaczam funkcję przeciągania i prawym przyciskiem myszy klikam na tą płytkę, wybieram funkcję przesuń i przesuwam ją do prawego dolnego rogu naszej ściany. W ten sposób utworzyliśmy płytki. Teraz pokażę, w jaki sposób ją powielić odpowiednio. Prawym przyciskiem myszy zaznaczam płytkę, jedną płytkę najpierw powielam do góry oraz funkcją kopiuj skopiuję kolejną płytkę, tak żeby później zdefiniować dwa kolejne kierunki podziału. Płytka kopiuje mi się o wymiar fugi, czyli o 3 mm oddalona od poprzednich dwóch płytek. I w tej chwili będę powielał tą płytkę za pomocą funkcji pod prawym przyciskiem myszy, gdy naciśniemy na płytce, mamy taką funkcję dowolny układ, gdzie definiujemy dwa kierunki podziału. Kierunki definiujemy poprzez wyznaczenie środków sąsiadujących sześciokątów, sąsiadujących płytek i w ten sposób powielam płytkę na naszą ścianę. Jeszcze raz dowolny układ, zaznaczam dwa środki sąsiadujących płytek i uzupełniam brakujące miejsca na naszej ścianie.
Gdy luki zostały uzupełnione, wybieram funkcję odśwież VR. Ściana odświeży mi się w widoku właśnie wirtualnej rzeczywistości. To samo tworzę na podłodze i na tej lewej ścianie. Na ścianę za wanną nakładam już w standardowy sposób tą samą teksturę, którą nałożyłem na płytki. Ona już będzie powielona w sposób standardowy. W tej chwili pokażę, w jaki sposób definiować i rozdzielać tekstury tych płytek tak, abyśmy, jeśli byśmy chcieli stworzyć dowolny szablon naszej ściany z płytkami sześciokątnymi, wybieram funkcję edytor materiałów i odłączę teraz teksturę tej płytki, aby na niektóre płytki nałożyć inną teksturę, żeby stworzyć ścianę o takim własnym schemacie podziału tych płytek. I na tą płytkę właśnie, na tą ścianę właśnie przeniosę jeszcze te płytki jasne. I w bardzo prosty sposób mogę też kopiować kolejne tekstury. Po prostu wybieram pipetę i opcję zastosuj. Wskazuję kolejne płytki, kolejny podział, na którym będę powielał teksturę jasną. Tu już jest zupełna dowolność. Mój schemat będzie wyglądał w sposób następujący. To samo robię na widoku z góry, tu już przyspieszę ten widok oraz oczywiście nie musimy tego robić na widokach prostopadłych. Możemy to zrobić na widoku 3D i w ten sam sposób stworzę też linię jasnych płytek za umywalką. Tutaj nawet nie musimy wybierać tej tekstury, ona jest zapamiętana w edytorze materiałów. Tak zdefiniowaliśmy własny podział. Nasza łazienka jest już praktycznie gotowa, wypłytkowana w odpowiedni sposób. Nałożę jeszcze przycisk nad toaletą. Już jak wiemy, jaki mamy podział płytek, otworzę sobie bibliotekę właśnie łazienkową i z kolekcji Woli wybiorę przycisk, nałożę go na środku tej płytki. Wracam do widoku 3D. Z listy kamer, które możemy sobie definiować, wybiorę kamerę skierowaną właśnie w odpowiedni sposób. Tu możemy sobie zapisywać dowolne kamery.
OK. Jeszcze cofnę, żeby w naszym oknie ten widok poglądowy był wystarczający. Włączam oświetlenie. W przypadku oświetlenia wewnętrznego będzie ono włączać się w bardzo krótkim czasie. Już praktycznie wystarczy, mogę teraz już zatrzymać włączanie tegoż oświetlenia i przeliczyć render silnikiem Ray Trace. Ale najpierw jeszcze tutaj ustawię parametry widoku, jasność, kontrast i zedytuję tych kilka parametrów właśnie jasności, ekspozycji, kontrastu, czerni i bieli. Tak, żeby nie musieć tego robić w postprodukcji. Jeśli ściana i scena jest gotowa, wizualizacja jest przygotowana, wybieram opcję renderu. Tak, na tą chwilę prezentuje się nasza łazienka z płytkami heksagonalnymi. Oczywiście te dwa szablony mamy zachowane. Jeśli byśmy chcieli odwrócić podział jasne z ciemnymi, po prostu przenosimy, naciągamy teksturę z folderów Windowsa, tekstur JPG. Tu jeszcze na przykład jakbyśmy chcieli zmienić strukturę tej płytki, żeby ona nie była gładka i połyskliwa, ale żeby miała pewną chropowatość, to zmienimy też parametr wypukłości. W parametrze wypukłości wskazujemy jeszcze raz tą samą teksturę i wybieramy wartość od 0 do 1, gdzie 1 jest wartością największą. Tutaj dam wartość 0,6 oraz też wskażę parametr emitter, aby podkreślić tą teksturę. Skopiuję także tę jasną teksturę na tylną ścianę i schodki i włączę render już tutaj do pliku JPG. OK, w rozdzielczości 1024 na 780. Tak wygląda nasza łazienka wyrenderowana w silniku Ray Trace. A tak dla porównania wyrenderowana w silniku fotonowym. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia kolejnych filmów z serii Akademii InteriCAD i odwiedzenia naszej strony na Facebooku. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.